Stoi niewielki pododdział Ludowego Wojska Polskiego, który w czasie całej tej demonstracji, w czasie całej tej walki ulicznej zachowuje się w sposób całkowicie bierny. Symbolizuje to sytuację, która miała miejsce dwadzieścia osiem lat temu. Wojsko na ogół zachowuje się w sposób spokojny. Nie włącza się do tych wydarzeń, które teraz obserwujemy.
Ale by kiedy nie dostała ani jednej pały.
Demonstranci nie dają za wygraną, próbują przeciągnąć funkcjonariuszy milicji na swoją stronę, krzycząc: rzućcie pały, chodźcie z nami. Pododdział ZOMO zachowuje się w sposób mało zdecydowany, cofa się pod... Pododdział Wojska, Ludowego Wojska Polskiego zachowuje się cały czas biernie, neutralnie przyglądając się temu, co ma miejsce na środku placu.
No, też nie
I kolejna szarża ZOMO, kolejni poturbowani przez funkcjonariuszy milicji. Tłum znów cofa się w stronę wylotu placu.